Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Standardowo kolejny dzień, kolejne motocyklowe nowości w naszej ofercie. Co ja dzisiaj Wam przedstawię? Dzisiaj na pewno pokażę Wam Triumpha Street Twina 900, czyli tak naprawdę motocykl, który może taką suchą mocą na kartce się wielką popisać nie może, bo 55 koni to wcale nie jest jakiś Bóg wie co, ale naprawdę silnik 900 dwucylindrowy w rzędzie, tak na dobrą sprawę, o wysokim momencie obrotowym, bo 80 N, no to naprawdę można się już tutaj fajnie tym motocyklem pobawić, ale jednocześnie też cała kultura pracy tego motocykla jest, no myślę, że taka, że miło się tego słucha. No i też taki typowy, fajny wygląd motocykla, no można powiedzieć z poprzedniej epoki, ale jednak motocykl z 16 roku, czyli już technologicznie fajnie zaawansowany, czyli takie trochę pomieszanie nowoczesnego z starym klimatem. Jeżeli właśnie czegoś takiego szukasz, ale przede wszystkim interesuje Cię motocykl bezwypadkowy, no to ten Triumph taki też jest. Więc zostań z nią do końca, ja już Ci pokazuję, co za motocykl udało nam się dla Was dorwać. Zobaczcie sami, Triumph Street Twin z silnikiem Bonneville 900. Myślę, że taki, zobaczcie nawet z tego kadru, taki motocykl, no ja bym przynajmniej tak to widział, że można się na ten motocykl tak fajnie, elegancko ubrać, założyć taki fajny, klimatyczny kask, skórka i można sobie do dużego miasta w centrum pojechać na kawkę, wypić w jakiejś przydrożnej kawiarni, a to wszystko zachowując taki mega fajny, starodawny, oldschoolowy klimat. Choć oczywiście no, można też Triumpha używać do wszelakich innych aktywności, myślę, że to jest taka fajna, fajna zabawka w koło komina, no ale wciąż no, zawsze Triumph ma to do siebie, że oczywiście no, Triumph też potrafi fajnie, fajnie zaskoczyć nas w segmencie turystycznym, stricte, tam też cała gama Tigerów i tak dalej, myślę, że już na tyle się obyła i jest lubiana w Polsce i w całej Europie, że tam się naprawdę może tym pochwalić, ale Triumph też myślę, że wielu z Was kojarzy się z taką właśnie typową brytyjską elegancją i też myślę, że Bonneville właśnie 900 ma z tego korzenie i myślę, że tak naprawdę ten motocykl, mimo że, tak jak Wam wspomniałem, to jest 2016 rok motocykla, no i to po prostu widać, no bo to jest taka świeża, fajna maszyna, no to po prostu sam wygląd motocykla no jednak nawiązuje do tej całej gamy motocykli, no bym powiedział już leciwych i właśnie to jest cały w tym sens, że to są takie nowy motocykl zrobiony na starego, z nowoczesną technologią, czy już ten silnik, mimo że też wygląda na taki wcale niezmieniony, to faktycznie jest już trochę napakowany tam i elektroniki, tak samo system ABS na oba koła, no taki już trochę ciekawszy licznik zaawansowany, więc jest tutaj parę takich fajnych smaczków, no, a przede wszystkim to jest motocykl na wtrysku, czyli tutaj już nie ma żadnej kombinacji z gaźnikami i tak dalej, kluczyk zapłon i nas to więcej nie obchodzi, no ale wyglądamy i czujemy się na tym jak taki fajni rasowi rajderzy w skórce i jest klimat fajny, zachowany. Co Wam muszę powiedzieć? Oczywiście Triumph, który Wam prezentujemy jako podstawa, to co u nas jest taką naprawdę już normą, to jest motocykl bezwypadkowy. My to, że jest bezwypadkowy, napiszemy Wam na fakturze, nie ma, że jest inaczej. Co za tym idzie? Za tym idzie to, że motocykl oczywiście jest cały w oryginale, Jeżeli tutaj mówimy o wszystkich elementach karoseryjnych typu tylny błotnik, boczne owiewki, zbiornik paliwa, przedni błotnik, to już jest w fabrycznym lakierze, tak jak samo nawet tutaj ta wstawka Triumph jest pod lakierem bezbarwnym, więc to wszystko jest w serii, żadnej wgnioty, żadnego jakiegoś przetarcia, przerysowania, więc widać, że ten motocykl, jak ktoś ma trochę pojęcia, obejdzie go dookoła, to po prostu widać, że w żadnym wypadku nie uczestniczył. Rama, zawias oczywiście proste, to wierzcie mi, że to jest podstawa, wy to kupicie od nas na fakturę, co by nie było, więc my pod tym się podpisujemy, że to jest motocykl cały fajny, pewny i bezpieczny, więc pod tym względem nie ma żadnych zastrzeżeń. Oczywiście się nim przejeżdżaliśmy, puszczaliśmy kierownicę, motocykl jedzie jak po sznurku, tak jak jechać powinien, wszystkie biegi, to tamto, wszystko chodzi jak chodzić powinno. Co jest u nas standardem, dostaniecie u nas taką książkę serwisową, którą będzie wpisany serwis, jaki został przez nas wykonany. Czyli tak naprawdę typowo serwis olejowo-filtrowy, nowy olej w silniku z zalanym motulem. I tak na dobrą sprawę reszta podzespołów okazała się spoko, no bo tak, opona z przodu na przykład jest nówka sztuka Michelin 2023 albo 4 rok, ale no myślę, że ona dopiero co została włożona. Z tyłu opona tak samo też Michelin, 2020 chyba pierwszy rok, no ale bieżnikowo myślę, że jeszcze ten przyszły sezon powinna z Wami się doturlać. Zestaw napędowy spoko, klocki z przodu, z tyłu ok, zawieszenie spoko, silnik ładnie pracuje, ładnie chodzi, ładnie się wkręca, więc tutaj też nie powinno być żadnych zastrzeżeń. No i też myślę, że jest taki fajny estetyczny. No myślę, że osoba, która jest pedantyczna, będzie go dookoła i też nie powinna nic, do niczego się przyczepić tak na dobrą sprawę. I to też jest fajne, staram się właśnie takie motocykle mieć w firmie, żeby nawet jak je zawieziemy na koniec Polski, no to żeby nie było sytuacji, że o kurczę, ktoś powie, no tego na zdjęciu nie było widać, a się okazało, nie? Więc wydechy ładne po obu stronach, nie poprzecierane na tych końcówkach sety, to wszystko też jest ładne. No wiadomo, jakieś lata ten motocykl ma, no bo co by nie było 8 lat, a zaraz 9 będzie po PESEL-u, więc to nie jest to motocykl nowy, ale myślę, że naprawdę zachował się fajnie, ładna kanapa, no przede wszystkim ten zbiornik taki ładny, który w tym srebrnym kolorze z tą fajną wstawką się tu prezentuje, więc pod tym względem nie powinno być żadnych zastrzeżeń. Tak jak Wam wspomniałem wcześniej, my wystawiamy na ten motocykl fakturę, ale to też się wiąże z tym, że my przygotowujemy dla Was kompletną dokumentację do rejestracji tego motocykla. Co to znaczy? To znaczy to, że Wy tak naprawdę kupując to od nas, dostaniecie od nas gotową teczkę, w której będzie, słuchajcie, wszystko, co potrzebujecie do Wydziału Komunikacji. Włącznie z tłumaczeniem dokumentów, z pierwszym przeglądem technicznym w Polsce, wszystko, wszystko, tak żebyście Wy mogli go wziąć tą teczkę, pójść do Wydziału Komunikacji, zapłacić tam całe 120 zł, po wyjściu z wydziału zrobić ubezpieczenie i koniec. Już się możecie cieszyć jazdą, żadnej innej akcyzy, recyklingu, skarbówki już do motocykla nie ma, nie płacicie, więc to też myślę, że jest spoko opcja. No i ja Was tak naprawdę zapraszam do nas do Żardowa. Będziecie mogli usiąść sobie na tego Triumpha tak jak ja teraz, przymierzyć się do niego, zobaczyć jak ta pozycja, jak Wam się na tym motocyklu siedzi i jak się ewentualnie jedzie. Bo oczywiście także, jeżeli pogoda na to pozwoli, to nie będziemy Wam absolutnie robić schodów, żeby się nim przejechać. Wręcz przeciwnie, zawsze namawiamy, żebyście sobie rundę próbną zrobili.
No i jeżeli będziecie zdecydowani, no to my jesteśmy gotowi, żeby taką transakcję Wam finalizować. Pamiętajcie, że możecie sobie załatwić transport przez nas, czyli Wy nie musicie jechać do nas busem, choć oczywiście możecie, zapraszam, ale jeżeli chcecie, to my Wam taki motocykl też możemy dostarczyć, zarówno po Waszych oględzinach u nas na miejscu, jak i w ogóle całkowicie zdalnie. A co to znaczy zdalnie? To znaczy to, że możesz do mnie zadzwonić. Znajdziesz sobie to ogłoszenie, zadzwonisz, powiesz: siemanko Rafał, widziałem fajnego Triumpha, dodałeś właśnie w internecie, chciałbym go obejrzeć, no i tak na dobrą sprawę nie mam czasu, ile kosztowałby transport tego motocykla pod mój dom. No i my Ci mówimy, że koszt transportu pod Twój dom kosztuje tyle i tyle, w zależności od tego, z jakiej miejscowości jesteś. No i jeżeli Tobie to pasuje, to z góry płacisz tylko za sam transport. My do Ciebie przyjeżdżamy z motocyklem, oglądasz go sobie u siebie na podwórku. Jak jest wszystko w porządku i faktycznie stwierdzisz, no jest tak jak miało być, gitara pasuje mi, płacę, no to dopiero wtedy płacisz za sam motocykl. A ja wtedy mam przy sobie komplet dokumentów, żeby taką transakcję finalizować. Myślę, że to jest obecnie najpopularniejsza forma sprzedaży u nas w MotoRW. No a w razie jakby się nie zdecydował, w co nie wierzę, ale oczywiście zawsze trzeba mieć jakąś furtkę wyjścia. No to nie jest tak, że my tam cię namawiamy na siłę, bo to nie o to chodzi. No tylko po prostu no, straciłeś koszt transportu, ale motocykla kupić wcale nie musisz, więc to nie jest tak, że zamawiasz kota w worku. Myślę, że fajnie się to sprawdza i to jest takie całkiem fair i uczciwe w obie strony. I też myślę, że nas tak jakby troszkę obliguje do tego, żeby te motocykle wozić wam fajne. No bo jak motocykle są fajne, to i wy kupujecie, jesteście zadowoleni, więc my też nie robimy pustych kilometrów, wszyscy są zadowoleni. No fakt jest taki, że ten motocykl oczywiście na pewno nie jest najtańszą ofertą w internecie, no ale jeżeli cenicie sobie to bezpieczeństwo, tą pewność, że macie pewny bezwypadkowy sprzęt, że macie oryginalny w 100% przebieg, czyli taki normalny jak dla tego motocykla, tak jak tutaj no 8 lat, 8 lat jazdy, motocykl ma no, taki przebieg, jaki mieć powinien, więc uważam, że nie ma co też się tego bać. Potencjał na co najmniej 100 tysięcy bez zająknięcia się ten silnik powinien zrobić. To są silniki, które są wcale niewyżyłowane, więc ten Bonneville 900, myślę, że tą stówę to powinien trzasnąć i się nie zastanawiać. Więc chęt daleko do jakichkolwiek rzeczy, to będzie teraz macie oliwę zrobioną, reszta podzespołów spoko. Myślę, że cały przyszły sezon to zrobicie i nie będziecie wcale nic przy tym motocyklu robić, więc to też myślę, że jest fajna, fajna i spoko opcja. Co Wam jeszcze powiem z takiej wiedzy w pigułce? Oczywiście możecie motocykl też kupić na raty. Jeżeli macie tego pytania, zadzwońcie, napiszcie, my Was przekierujemy dalej i pomożemy takie finansowanie na motocykl dostać. Możecie wziąć cały motocykl w raty, ale też nie trzeba, można tylko jakąś brakującą kwotę sobie rozbić, więc także jest to jakieś tam wyjście. No i co? No, przekręcam kluczyk, czerwony guzik w dół, kliknę sobie sprzęgło, pyk. No i słuchajcie, mimo że układ wydechowy jest fabryczny, no to już słychać, że mamy tu do czynienia z fajnym silnikiem. Jednak zawsze dwa cylindry. Nieważne czy to V-ka, czy rzędówka. To mają taki swój fajny basowy pomruk.
No jest, słuchajcie, klimat jest kozacki. Jakbyś chciał mieć to cacko u siebie w garażu, łap za telefon, ja jestem po drugiej stronie. Zrobimy to tak, żebyś miał go u siebie, żebyś był w 100% zadowolony. No i co? Trzymaj się ciepło. Ja z tego miejsca się żegnam. No i myślę, że już niedługo zobaczymy się z kimś z Was. Albo u nas, w MotoRW, albo u Was pod domem. Kto wie. Być może zamienisz swoje ówczesne zabawki na nieco większą, prawdziwą zabaweczkę. Garaż. Trzymaj się ciepło, lewa w górę, siemanko. Hej!